Siemanko moi mili, z tej strony Kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie, witam was w kolejnym odcinku z gry Driver dwa na P S X, czyli po prostu PlayStation jeden. Zanim przejdziemy do kolejnej części gry, powiem wam, że nagrywam już to po raz kolejny, drugi dokładnie. A to ze względu na to, że w poprzednim nagraniu miałem tak jakby bugi, yy, ścinki, no i tak jakby zakłócenia dźwięku. Strasznie było to uciążliwe. Nie patrzcie, tutaj ja nic nie kliknąłem, tak jak wam mówiłem w pierwszym odcinku, tutaj jak nic nie robimy, to grze się nudzi, więc puszczę nam takie demko. Mm. No i co? No i tak jak powiedziałam, pozmieniałem ustawienia P S X-a. Mam nadzieję, że nie wpłynie to na ustawienia grafiki, że nic mi to nie pobuguje z powrotem, yy, znaczy, że grafika będzie ładna. Postanowiłem, że ściszę sobie też tutaj dźwięk ze F X-a. Jak testowałem, to dobrą opcją było, powiem wam, mniej więcej siedemdziesiąt pięć, a z kolei muzyki czterdzieści około, także sobie zróbmy. No i gameplaya, oj, nie tutaj, bo to jest easy, medium, hard, to jest ustawienia trudności policji, tak możecie sobie to ustawić, ale myślę, że medium będzie dobre, normalne. Napisy chciałam włączyć, żebyście wiedzieli, o czym gadają, jak na przykład wolicie czytać po angielsku. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok, że nie będzie żadnych ścin dźwięku, bo gry to pewnie będzie, ale i w oryginalce było. E, tak, to ostatni zapis to LOLXD, bo tak jak wam mówiłem, e, znaczy mówiłem, nie mówiłem, ale wam mówię, że ta gra to jest jeden wielki kurde lol, ale jako że grałem i to już jest nadpisany zapis, to dobrym zapisem będzie ten C B B B. No i tak, to pominimy, bo to ta scenka standardowa, która zawsze jest. Tutaj mamy to na rawaucie, to bez Jones sobie śpi.
W tle dźwięk policyjnych syren. On ogląda zdjęcia jakichś pań, panie lekkich obyczajów, prawdopodobnie prostytutki, albo po prostu kobiety mafiozów. No i tutaj mamy zdjęcie z podpisem Rosanna Soto. Mi się na początku wydawało, że to jest od razu jakiś statek. Tanner z kolei Toby Jones myśleli chyba, że to jest um, osoba. Yy, nie powiem wam, czy mam rację, czy nie. Jak mam, to jestem po prostu lepszym detektywem, tajniakiem, agentem niż Tanner i Tobias. Ha, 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 ha. Tak, lecimy dalej. Moglibyśmy zmienić sobie samochód, ale w sumie tutaj nie potrzebujemy aż tak bardzo. A w sumie nawet dobrze, że nam pomogła. Wow. Tak jak wam mówiłem, tutaj nieraz samochody są bardzo, ale to bardzo uciążliwe. No i po prostu jak ściga nasz policaj, to one mam wrażenie, że celowo nam wjeżdżają, kurde. Albo skręcają w naszą stronę. Jeszcze tylko się upewnię, czy tak dźwięk jest dobry. A przynajmniej mam po prostu taką nadzieję. O tym mówię, że czasem to jest po prostu bezczelne. Tutaj mogliśmy ładnie spierdaczyć, bo my tutaj mamy uciec na ferry, czyli jakby ktoś nie wiedział, ferry to jest po prostu prom. Czyli będziemy mieli teraz skok jak w G T A. Widzieliście, jak nas podniosło? <laughs> To jest bekowe po prostu. Wpadlibyśmy w dół, a to nas podnosi śmiesznie. Oczywiście gdybyśmy z kolei za szybko jechali, to byśmy to przeskoczyli i wtedy już by byłby błąd. Musielibyśmy zaczynać od nowa. To właśnie bekę miałam w poprzednim odcinku, bo miałam mówić, że nie zdarzył mi się to jeszcze nigdy taki glitch. A tu jeb, wypadłem poza mapę. Tak, tutaj bardzo często na P S X zdarzało się, szczególnie jak skakaliśmy z mostu, który był w Chicago. Wam nie pokazałam, może po serii wam pokażę w bonusowym jakimś odcinku. To często był taki błąd, że wypadaliśmy poza mapę. Zazwyczaj właśnie jak skakaliśmy z mostu, ale nie tylko, bo nie było tutaj animacji wody ani wody i to tak było traktowane, jakbyśmy wypadali właśnie poza mapkę. Tak jak tu widzicie, tu nie ma wody, tylko tu jest taka kurde grafika poza mapki. To niby jest jakieś tam odbicie, jakieś refleksy.
Chociaż tak bym tego nie nazwał. Dobra, show map. Którędy my tu mamy jechać? Eee, a, tutaj jest tunnel, tunel. Zawsze lubiłem nim jechać. Jak się ścigałem z policją, gubić ich tam, no i jak wam mówiłem już w Chicago, że pro-, wow, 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 że robiłem Simsy trzy D. Poczekajcie, chciałem kurde zmienić na tego niebieskiego, ale stwierdziłem, że może jednak nie, bo to jest na czas, więc nie będę aż tak nadto ryzykował. A tutaj, uff, oje, wow, wow, wow. Bo tak jak wjedziemy na trawę, to automatycznie macie poślizg. Kurde. A po drugie, w tunelu ciężko policję zgubić, bo nie możemy skręcić. Ciasno jest, więc jak nas przypierdzieli. No właśnie, i to, to jak wam nagrywałam ten pierwszy raz, to kupa glitchy dźwiękowych była tutaj. O tym właśnie, kurde, mówiłem. Kurde, chciałam zmienić autko i co, i druga. Wow. Tak, tutaj mamy yy, także blokadę jak w G T A. Pamiętam, że jeszcze w na P S X-ie to to wyglądało tak, że... No kurde mać. Czasu mi zbraknie, jak tak dalej pójdzie. Na P S X-ie to chciałam powiedzieć, że wyglądało tak, że one potrafiły z tej blokady wyjechać, o ile dobrze pamiętam. Chyba że to było tak, że jak stuknąłem, to one ruszały wtedy. No nie wiem, czy zdążę. Powiem wam teraz już szczerze. Tak się kiwa policjaj. Hehe. Dobra. Muszę zaraz spojrzeć na mapkę, żeby zobaczyć, czy ja dobrze jadę na pewno. A... Dobrze, bo my musimy jechać do tego schodkowanego. Czyli teraz tutaj w prawo. Potem będziemy stąd... Albo dobra, nie będę wam spoiler, chociaż to jest gra nie bardzo z fabułą i mógłbym wam opowiadać. Chciałem powiedzieć, że policja nas potem będzie ścigać, znaczy będziemy stąd wow, wracać. Oj, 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 my jesteśmy...
Sorry. Koleś. Ale potrzebna mi jest twoja furka. Nie, no nie zdążę, powiem wam szczerze mówiąc. Patrzcie, gdzie przegraliśmy. Tak, dokładnie przed samym tym końcem. Dobra, ja żeby tutaj nie było zbyt długo, zrobię tu cięcie. Wrócę przed samym końcem jakoś, także macie slajdzik, ja Z W. Dobra, moi drodzy, witam po przerwie, witam przed samą końcówką, tak jak wam obiecałem. Dobra, udało nam się, ale Rosanna Soto uciekła. Także zapiszmy sobie na wszelki wypadek grę, przyda mi się to. Ja to, tak jak wam mówiłem, zapisuję trzy razy, ale tutaj, żeby wam nie przedłużać, nie zanudzać was moim zapisywaniem, dlatego zapisuję raz, dwa maksymalnie. Dobra, mamy animację. Rosanna Soto odpływa, bo to prawdopodobnie Rosanna Soto właśnie.
Regreso más tarde. No, no. Quiero mi mariposita en tu vestido rojo.
Mamy jakiś e, hiszpański dialog.
Sí, yo, yo puedo hacértelo especial, ¿sabes? Realmente especial para ti si solamente me dejas darte lo que sé que quieres.
Tanner się tu zaraz nam wkurzy.
<laughs> Ah!
O tym właśnie mówiłem.
So Rosanna Soto, where's she heading?
I tell you nothing. You got no authority.
Piensas que quiero tu sangre en mi camisa?
Dobra, czyli o, Tanner umie też po hiszpańsku. Rosanna Soto, gdzie heading? Podejrzewam, że to jest y, gdzie przypływa.
San Diego.
Do San Diego. E, nie pamiętam, czy...
Jones.
She was a ship. Rosanna Soto was a ship.
No, czyli Rosanna Soto to był statek.
And we've been seeing this all wrong from way back, man. I was all set to pitch some slick with that lady.
Yeah, well, she's gone, and she's heading for San Diego.
San Diego.
Means Vegas. They're gonna hit Vegas next.
I got it. Kane's Money House. And he's a man short, too. One of his boys named Jericho showed up in town an hour ago.
Money House, nie wiem.
I tailed him to the old town on Chacon. We got to hook up there, and then we'll see where the Jericho goes.
Statek do San Diego płynie, do Las Vegas. To jest właśnie chyba trzecie miasto, w którym będziemy grać. To jest raz. Dwa, że do, do jakiegoś tam miasta, znaczy miasta Money House. Nie wiem, tam gdzie trzyma pewnie Kane pieniądze.
My musimy aktualnie wrócić do Jonesa. What the hell is going on? Kurde, nie wiem gdzie... A, dobra, tu wjechałem. Ta policja tutaj jest naprawdę upierdliwa. Mogłem sobie włączyć jednak... Kurde, e, jej lekki poziom, żeby nas tu tak nie wkurzała. Włączyłem sobie F jeden przy ładowaniu. Wow. Prawie przed samym zniszczeniem. Siema. Facet, ale to auto jest teraz moje. Nie wiem, czy w takim wypadku zdążę dojechać. Ciężko może być, powiem wam. A nawet i bardzo ciężko, no ale... Skupię się może. Nie fajnie by też było, jakbyście oglądali same moje pościgi i inne pierdoły, tak jak wam mówiłem, seria troszkę podcastowa. Bo sama jazda, żebyście oglądali, to też jest bez sensu. I powiem wam, że oglądałam ostatnio Wiedźmina. Serial, w sensie ten net... Czekajcie, jak ja tu mam wjechać? Lul. Dobra, mamy wsiąść do Cars, Carsa, Boże, do samochodu Jonesa. Dobra, Jericho dalej w środku, zapiszmy sobie grę. Mm. Dziewczyna oglądała e, Wiedźmina z, po angielsku, z napisami. Chciała obejrzeć też z dubbingiem polskim. E, mi to pasowało, znaczy byłem zrażony do Wiedźmina. Ja ogólnie jestem fanem Wiedźmina. E, czy to wszystkich książek, opowiadań, e, polskiego filmu, polskiego serialu z Żebrowskim chyba z dwa tysiące drugiego roku, wszelkich gier. Grałem w jedynkę, dwójkę, e, w trójkę, w może jedną czwartą. Co prawda mam. Nie wiem, czy nawet nie z wszystkimi dodatkami jakoś w promocji na Steamie kupione.
Make like blue with the trouble man.
Stay back.
No to będzie trudne. To pamiętam. To tu będzie zgliczowane. Kiedy powinniśmy go widzieć, on nam ucieka. Kiedy go nie widzimy, to on jest za blisko. O, widzicie, on już jest za rogiem, ale on jest za blisko.
You're too far back. Bring on a little lead foot, man.
Eee, aczkolwiek nie wiem, dlaczego nie grałem.
You're too far back.
Nagrać by mi nie nagrał, raczej komp by mi aktualny nie uciągnął, aczkolwiek pograć bez nagrywania bym pograł.
Stay back, back.
Pograł. Ale się, słyszeliście, jak się dźwięk tutaj ścina, to właśnie miałam
Bring on a little lead foot, man. You're too far back.
cały czas to przy poprzednim odcinku. Well done? Tyle? Lol. Wezmę sobie F jeden wcisnę. I zdziwiony jestem, że to tylko tyle. I pomyślałam sobie, że... A, ale jakoś tfu, wracając z gry nie przeszedłem trójki, ale jestem fanem ogólnie. Zrażało mnie w Wiedźminie z tym Netflix, Netflixa. Geralt. Dla mnie to jednak jest, ja może nie jestem tu sam jakoś taki męski, już nie przesadzajmy, ale nie był dla mnie jakiś taki kobiecy mi się wydawał jak na Wiedźmina i w ogóle te spodnie jego skórzane, które wyglądały tak jakby grał,
Tá tudo numa boa aqui.
a to nie po polsku, jakby grał, nie wiem, w filmie erotycznym dla dorosłych, w filmie porno.
Bom, vou fumar um cigarro. Eu não sei, hoje tá tudo na merda.
Dwa strzały. Two gun shots, no. Dwa strzały z broni. E, wracając.
Quem é?
Nie wiem, czy to jest kurde po rusku, czy po czym. No ale byłem zrażony strasznie.
Tá ok?
No ale jakaś mnie namówiła, powiedziałam, że nie będę oceniał, jak nie oglądałam i sobie włączę.
Tá ok?
I powiem wam, obiektywnie mówiąc, nie, że będę chwalił, bo coś, bo dziewczyna i tak dalej. Podobała mi się strasznie gra tego Wiedźmina. E, tego hmm, hmm, jakie robił. E, takie pokazujące, że ma na wszystko wywalone. Wiedźmin trochę taki był. Nie przejmował się sprawami ludźmi, tylko swoimi albo potworami i orenami. I powiem wam, że twarz zrobiona nieraz lepsza jego grafika niż nieraz w tych nowszych grach. No ale wracając, i powiem wam, że naprawdę podoba mi się jego styl bycia i tak dalej. Co do fabuła, gra aktorska Yennefer, Yennefer jestem po prostu zaskoczony i to jest dla mnie mega. Jak w grze wolałam Triss, tak tutaj Yennefer mi się spodobała bardzo. Stop. Pamiętacie, co ja wam mówiłem o demo gry drivera, gdzie było zatrzymać auto? To chyba właśnie był ten moment.
I tutaj wyczuwam granie pierdyliard godzin już. Już, ja już to czuję, powiem wam. No chyba, że to nie jest ten moment, wtedy będę zdziwiony. Mogłem F jeden jeszcze po ładowaniu wcisnąć. Nie zrobiłem tego, no ale... Yennefer jestem zaskoczony. Co mnie wkurza? Żeby nie było, że ło, zmienił zdanie i tak dalej. Do spodni Geralta się nie przekonam. Dalej dla mnie to są obcisłe rureczki. No niezbyt męskie, powiedzmy sobie szczerze. Ten Geralt jest dla mnie dalej... Kurde. Ten Geralt jest dalej dla mnie taki... Sobie wiecie co, wcisnę F trzy. Oj, coś mi się driver ściął? Nie mówcie. Driver, nie, nie ściął mi się, już się przestraszyłem. Tu sobie wcisnę F jeden. O tutaj. Eee, spodnie dalej mi się nie podobają. I co? Dla osób, które nie znają Wiedźmina, linia czasowa. Ja powiem wam, że ja znam Wiedźmina, czytałem, grałem, czy i tak dalej, i tak dalej. Wow. Fail. To mi się to mieszało. Gdzie była linia Ciri, Yennefer, gdzie Wiedźmina. I nieraz jak była linia Wiedźmina, to ja myślałem, kurde, że to jest linia um, Ciri, albo na odwrót, linia Ciri. Ja myślałem, że to Ciri, a to jednak Wiedźmina. Powiem wam, upierdliwe strasznie. Ktoś, kto w ogóle nie wie nic o Wiedźminie, no nie połapie się. Mi mówiła dziewczyna, ale ciężkie to było do połapania. I mówię, tak jak mi się... Kurde, no nie mogę tutaj się wbić. Chociaż nie wiem, czy to dobre słowo. Ten zakręt. Mam nadzieję, że tu się go nie da zgubić. A, sobie widzicie? Powiem wam, że to jest duże ułatwienie w porównaniu do P S X. O, wyłączyło mi. Siemanko, moi mili. Wracam do was po którymś już, już z kolei cięciu. Wywaliło mi tego e, E P S X-a. No i jakoś nie chciał mi ze mną współpracować, wywalał mi cały czas. E, tak jak wracałem, nie podoba mi się strasznie linia czasowa w Wieśku. E, ja znam historię Wiedźmina i nie mogłem się nieraz połapać, o co biega. Wow, wow, wow. Dobra, sobie może jeszcze raz to zacznę. A i powiem wam, że według mnie ktoś, kto...
nie zna historii Wiedźmina, nie połapie się, naprawdę. Ja oglądałam z dziewczyną, ona mi mówiła, o co chodzi, ale ja nie wiedziałam, czy jak jest Ciri, to linia Ciri, czy to linia Geralda. To samo z Yennefer, jak on poznał Yennefer, to ja nie wiedziałam, czy to chodzi o linię Yennefer, czy to chodzi o linię Geralta i tak dalej, i tak dalej. No i uważam dlatego właśnie, że ktoś, kto nie zna tej historii całej, nie będzie wiedział, o co chodzi. Kurde, wypadałoby sobie wcisnąć F jeden. Stwierdzam, że nie będzie wiedział, o co chodzi, e, więc będę obiektywny. To mi się nie podobało. Nie podobały mi się dalej rurki Geralta, e, jakby grał w filmie jakimś erotycznym. E, dalej powiem, kolejna rzecz, która mi się nie podobała, że mało znaków używał i eliksirów. On miał w cholerę przecież tych eliksirów, w cholerę znaków, a on co użył? E, Jarda cały czas używał i może kurde ze dwa razy Igni użył. Mm, i tyle to by było. A, zgubię go. I tyle, co, co by z tego było. Miecze, to jest kolejna rzecz. Eliksirów to nie wiem, co on użył. Nie pamiętam już nawet w sumie teraz. Eee, jeżeli chodzi o miecze, kurde, nawet każdy wie, po pierwsze, myślę, że nawet ktoś, kto nie oglądał Wiedźmina, nie polskiego, nie grał, nie czytał i tak dalej, to myślę, że mniej więcej wie, że, że miał dwa miecze, srebrny na potwory i boj, i stalowy na ludzi. Tylko dlaczego używa tego i tego? Znaczy wiadomo czego, bije się z ludźmi, no to używa stalowego, bije się z potworami, używa srebrnego. Ale skąd on je wyciąga, tak? My widzimy, że on cały czas chodzi z jednym mieczem, no oni nawet cały czas w serialu gadają o tym, że o, Wiedźmin dwa miecze i tak dalej, i tak dalej. Ale jak przyjdzie co do czego, no to on kurde lata z jednym. To skąd on wyciąga ten drugi? No... Nie powiem, ale akurat to chciałbym wiedzieć, moi drodzy. Strasznie mnie to denerwuje. Ktoś, kto grał w Wieśka, ktoś, kto oglądał Wieśka, wie, że on się nie rozstawał z tymi mieczami. On miał je i tyle. O, może, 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 może tym razem. Wow. No a tutaj mówię, to tak samo, to bardziej absurdalne niż ta... Ale ścinka. Niż te zmiany. Jezu. Zu.
Chciałem powiedzieć, że to bardziej absurdalne niż te zmiany czasowe w porównaniu na przykład z... Znaczy to bardziej absurdalne niż te zmiany czasowe, tak samo jak te eliksiry, yy, czy używanie znaków, gdzie może użył raz albo dwa, kurde. No bez przesady. Sorry, że nic nie mówię. Chciałam powiedzieć, że się skupiam, no ale co mi potem. No mówię, tak jak jeżeli ktoś był zrażony, tak jak ja, no to tak czy siak ja mu polecam obejrzeć, bo miło się może zaskoczyć. Zaskoczyć? Zaskoczyć? Dobrze mówię? Dobrze chyba mówię. Już nie umiem mówić po polsku. Udało mi się w końcu, kurde, moi drodzy. Uff, mam nadzieję, że mi nie wywali gry, bo coś mi ścina. Jezu święty, moi mili, udało mi się to skończyć. Nie wiem, ja, o Jezu, wysłowić się nie mówię, nawet nie wiecie ile razy. A uwierzcie mi, że milion, może oszczędzę tego lola w razie czego. Nie będę na nim zapisywał, ile razy ja to przecinałem, ile razy mi wywalał E P S X. Jezu. Nie wiecie nawet, ale wracając i kontynuując, jeszcze może dokończę, zanim skończę odcinek, że nie podobają mi się jego rurki, nie podoba mi się zmiana czasu, nie podoba mi się tego, że nie używa eliksirów, ani tak mało znaków używa, nie podoba mi się, że te dwa miecze mi się nie podobają, ale bardzo, ale to bardzo podoba mi się gra Jaskra, bardzo mi się podoba gra Geralda samego i Yennefer. Yennefer to mnie w ogóle zaskoczyła. Także mówię, nie chcę być tutaj z jednej strony jakoś tak bardzo przekonywujący, aczkolwiek no polecam, tak, nic nie stracicie, szczególnie dla fanów Wiedźmina. E, ja to może już nie będę przedłużał tej mojej paplaniny, tego rage'u z poplątaniem, gdzie próbuję przejść e, z jednej strony to, a z drugiej to. O, wczytałem niechcący jakiś zapis, ważne, że gra już zapisana, więc tak i tak to pies to trącił. E, ja się z wami na ten moment żegnam, wypraszam was z mojej tonącej już w sumie łodzi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa.